W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
W Stołężynie pod Wągrowcem znaleziono w środę zwłoki siedemdziesięciopięciolatki i jej czterdziestodziewięcioletniego syna. Policja zatrzymała już podejrzanego. To dwudziestodwuletni bratanek i wnuk ofiar. Na razie śledczy nie mówią, co było powodem ataku i przyczyną śmierci dwojga ludzi. Mężczyzna jest podejrzany o podwójne zabójstwo. Grozi mu dożywocie. Drzewa na niedawno wyremontowanym placu kolegiackim zaatakowała antraknoza, czyli choroba grzybowa. Ich liście tracą swój zielony kolor. Zarząd Dróg Miejskich zapewnił, że drzewa nie zostaną wycięte, ale będą leczone. Od dwudziestego drugiego lipca kierowcy z Poznania otrzymują już pierwsze tablice rejestracyjne z nowym wyróżnikiem P Y. Są one wydawane, ponieważ skończyły się już możliwe kombinacje liter i cyfr dla wcześniejszego wyróżnika P O. Było ich ponad milion dwieście tysięcy. Policja i rodzina poszukują Oliwii Stefańskiej. Osiemnastolatkę ostatni raz widziano dwudziestego lipca. Ma sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, blond włosy, piwne oczy i jest szczupła.